Firma D J I nieustannie zaskakuje jak pogoda w Irlandii. Miało być dzisiaj mroźnie i słonecznie. Niestety jest wiecznie pochmurno i mam <laughs> wrażenie, że zaraz zacznie padać, ale nie o tym jest ten odcinek. E, dzisiaj porozmawiamy sobie o nowej aktualizacji do drona D J I Air trzy. Mówię nowej, ponieważ, e, aktualizacja ta miała miejsce jakiś czas temu, około dwóch tygodni. Niestety był to okres świąteczny, y, nie miałem czasu ani warunków, ponieważ nieustannie padał deszcz, aby się temu bliżej przyjrzeć. Na szczęście dziś jest w miarę dzień, w którym mogę sobie o tym z wami porozmawiać i pokazać wam, jak to wszystko funkcjonuje. Y, została po, po, poza mniejszymi poprawkami błędów i standardowym, y, standardowym łataniem dziur w oprogramowaniu wprowadzi-, wprowadzono kilka nowych u-, usprawnień drona, dzięki czemu poprawiono znacząco bezpieczeństwo. Również je pogorszono, ale, ale nie tak, że firma coś zrobiła, tylko sami możecie doprowadzić do katastrofy. Oraz poprawiono bardzo, y, y, Active Track, czyli nagrywanie, y, samego siebie, dodano kilka nowych funkcjonalności, dzięki czemu działa to, mam wrażenie, że działa to jeszcze lepiej niż działało wcześniej, plus doszło kilka dodatkowych rzeczy, które sobie możecie ustawić, przez to, y, jest to jest jeszcze prostsze i można u-, uzyskać dzięki temu jeszcze fajniejsze efekty. Tak więc nie ma dłużej co przedłużać i zaczynamy. Pierwszym dużym usprawnieniem, jakie dostaliśmy, jest mojże... Mojżej. Pierwszym dużym usprawnieniem, jakie otrzymaliśmy, jest możliwość spojrzenia na widok z czujników, jakie dron ma zainstalowane dookoła siebie. Dokładnie mówiąc, możemy spojrzeć na to, co dron widzi z lewej strony, z prawej, z przodu oraz z tyłu. Nie jest to tylko, y, obraz w formie graficznej, ale możemy spojrzeć w formie wideo, jak to wygląda. Y, aby tego dokonać, y, przejdźmy teraz do kontrolera. Przesuwamy go w lewo raz. Tutaj mamy wido-, tutaj w le-, mamy widoczny radar. Co ciekawe, te linie, które widzicie akurat, no to chwilkę się może zatrzymam. Te linie, które widzicie tutaj teraz na radarze, pomarańczowe po lewej stronie, są to akurat choinki, które dron widzi. Widzi je tylko na swojej wysokości. Jeśli podlecę do nich troszeczkę bliżej, możecie zobaczyć, y, zbliżają się, obszar ten się powiększa, coraz więcej ich widzi. Do tego pojawia się ten taki okrąg pokazujący, że zbliżamy się, y, coraz bliżej do, do obiektu, że należy uważać. Ok. Następnie wracając do tematu, przesu-, przesuwamy, y, po radarze w lewą stronę i jak możecie zobaczyć, mamy teraz widok, niewielki widok, y, z kamery, które, z czujników, które są umieszczone w tym momencie po lewej stronie. Skąd wiem, że są umieszczone, że jest to widok z lewej strony? Jak możecie zobaczyć na tym niewielkim ekranie macie cztery strzałki. Y, skier-, jedną skierowaną do góry, czyli do przodu, na dół strzałka jest, y, w-, oznacza, że kamera jest skierowana do tyłu, w prawo, no to w prawo, w lewo, oczywiście w lewo. W tym momencie nasz dron patrzy w lewo, ponieważ strzałka ta zaznaczona jest na żółto. Natomiast jeśli ruszymy się do przodu kawałeczek, Widok z drona, widok z czujników automatycznie przełączy się na przód. Tak samo kiedy ruszymy się w tył, widok przełączy się na tył oraz jeśli ruszymy się w prawo, widok przełączy się na prawo. Tak więc y, tutaj wszystko jest y, proste i nie trzeba tu chyba niczego więcej y, w tej kwestii tłumaczyć. Natomiast y, musicie wiedzieć, że jest to tylko podglądowe. Z tych kamer nie można nagrywać, z tych czujników nie można robić filmów, one w ogóle do tego nie zostały przystosowane. Natomiast imponuje to, że zostało to w ten sposób wykorzystane i możemy sobie zobaczyć, y, gdzie dokładnie znajduje się dron, o czym jeszcze za chwilkę. Natomiast jeśli będzie potrzeba taka, że będziecie potrzebować lecieć na przykład do tyłu, a chcielibyście zablokować kamerę z czujników do przodu, możecie to zrobić w bardzo prosty sposób. Wystarczy kierunek, który chcecie zablokować, aby nie przełączał się automatycznie, przytrzymać palcem. W tym, w tym miejscu na przykład przytrzymam górę, dzięki czemu pojawia się żółta kłódka i nieważne, w którą stronę się ruszycie, zobaczę, ruszę się teraz do tyłu, ruszę się w prawo, w lewo, dron, yy, czekajcie, ruszę się w lewo, w prawo, dron w ogóle nie zmienia, nie zmienia automatycznie kamery. Odblokowanie kłódeczki wystarczy yy, nacisnąć na nią samą lub po prostu yy, dowolnie sobie zmienić yy, kierunek. Jeśli to, co widzicie, jest dla Was za małe i chcielibyście zobaczyć tego więcej, bo na przykład jest taka potrzeba, standardowo klikacie na tą strzałkę powiększającą ekran i zamieniającą widoki, czyli zamienia Wam widok z głównej kamery, przechodzi w lewy dolny róg, a to, co widzicie z czujników, w tym momencie możecie obserwować sobie na, na, na waszym dużym ekranie. Do czego jest to potrzebne? Słuchajcie, często jest tak, że polecicie dronem, stracicie go ze wzroku, gdzieś tam będzie między drzewami, yy, potrzebujecie nagrać jakieś ujęcie i nie jesteście do końca pewni, gdzie on dokładnie się znajduje. Czujniki mogą czasami, czasami jest tak, że jesteście gdzieś, czujniki pokazują coś, ale obracając się możecie tego nie zobaczyć. Teraz jest możliwość, że krótkim spojrzeniem, szybkim spojrzeniem możecie po prostu sprawdzić dookoła, gdzie dron się znajduje, czy nie jest jakoś blisko gałęzi, jakie, jakiegoś okablowania. Nie musicie tego używać, ale jeśli coś takiego jest, to należy to tylko propsować, ponieważ jest to bardzo fajna rzecz. Opcja Active Shot została gruntownie przebudowana, dzięki czemu zyskała na funkcjonalności. Wcześniej mogliśmy ustawić drona w taki sposób, aby nas śledził i nagrywał nasze poczynania. Oczywiście mogliśmy mu wybierać kierunki, z których chcemy być nagrywani. Dron sam zmieniał te kieru-, po ustawieniu tych kierunków. Dron podążał za wyznaczonymi przez nas miejscami i nagrywał nas z tamtej strony. Teraz uległo to troszkę zmianie, mamy troszkę więcej możliwości do ustawień. Tak więc przejdźmy teraz do ekranu. Jak możecie zobaczyć, na ekranie głównym bohaterem będę ja, czyli zaznaczam sam siebie. I teraz tak, kiedy wejdziemy w Active Shots, mamy opcję Manual, dajemy Go, czyli włączamy śledzenie nas oraz ustawmy sobie teraz nagrywanie mnie. Po lewej stronie pokazuje się Graficznie mapka, dzięki której możemy ustawiać drona w takiej pozycji, jakiej chcemy, żeby był ustawiony, czyli możemy mu kazać przelecieć na prawo i dron przelatuje na prawo. W opcji graficznej mamy oczywiście pokazane, jak on będzie leciał, gdzie on się teraz znajduje, co jest naprawdę fajne. Natomiast doszła opcja taka, że możemy mu mniej więcej narysować, jak chcemy, gdzie, w który, w który dokładnie miejsce ma przelecieć i dron automatycznie to zrobi, podążając przez nas wyznaczoną ścieżką, co jest naprawdę fajne i dzięki czemu możemy sobie ustawiać różne dość ciekawe ruchy, z jakich chcielibyśmy zostać nagrywani. Oczywiście opcję tą możemy wyłączyć, zatrzymać w każdym momencie, wiadomo, <laughs> ze względów bezpieczeństwa. Natomiast jest również opcja Active Shots Auto i tutaj już jest naprawdę petarda. Dron automatycznie, czekajcie, włączyło się, ruszmy auto, dajmy go. Ja będę szedł po prostu przed siebie, a dron automatycznie będzie dobierał ujęcia, z których będziemy nagrywani. Co chwilę będzie, na ekranie będzie pokazana zmiana, na jakie ujęcia przechodzi, czyli hold, czyli helix, czyli o kurde, yy, co chwilę będzie zmieniał ujęcia i będzie nas yy, nagrywał, przez co nie musimy się o nic martwić. O, patrzcie, wleciał w choinki. E, no nie, <laughs> ja, między choinkami, nie, ja jestem pod wrażeniem. Ale żeś, dobra, dobra. Tu mnie zaimponował, przeleciał między tymi cienkimi drzewkami i nic mu się nie stało. Jak widzicie, cały czas jestem nagrywany. Do tej pory minimalną wysokością, na jaką mogliście sobie pozwolić, aby wasz dron zleciał w dół, jest około sześćdziesiąt centymetrów. Wygląda to mniej więcej tak, jest to taka wysokość. Poniżej tego przytrzymujecie wasz joystick i wasz dron zaczyna lądować. Przy starcie to samo, automatyczny start odbywa się w ten sposób, że wasz dron zlatuje do tej wysokości i dopiero od ta, o, z tego miejsca zaczyna, zaczynacie wasze latanie. Rodziło to sporo problemów. Ja o tym wcześniej nigdy nie pomyślałem, ponieważ nie miałem takiego problemu, żeby gdzieś wylądować, ale są miejsca, w których wasz dron nie będzie mógł wylądować, na przykład nie będzie miał płaskiej powierzchni, będziecie potrzebowali go na przykład złapać w rękę, albo na przykład będziecie gdzieś na łodzi, to samo.
Ta sama sytuacja, łódź będzie, wiadomo, na wodzie rusza się, więc dron miał problem z wylądowaniem, a przy włączonym, y, takich ustawieniach jak teraz, łapanie go w rękę to <laughs> naprawdę wyzwanie, ponieważ w momencie chwycenia drona odpala on wszystkie silniki na maksa i próbuje nam się wyrwać. Zostało to zmienione, jednak musicie czuć się ostrzeżeni, że wyłączanie i łapanie drona, y, na własną, y, czy lądowanie bez włączo-, bez włączonych tych wszystkich czujników oraz łapanie go w re-, w rękę wiąże się, y, naprawdę z dużą odpowiedzialnością i róbcie to tylko w sytuacjach krytycznych. Nie bawcie się tym, ponieważ można sobie, sobie zrobić krzywdę i uszkodzić drona przy niefortunnym lądowaniu, ponieważ nie zatrzyma on się i po prostu przeładuje w ziemię. Robimy to w sposób następujący. Klikamy standardowo trzy kropeczki w prawym górnym rogu. Schodzimy na sam dół, y, w opcji Safety do za-, zaawansowanych funkcji. Następnie zjeżdżamy znów na, na sam dół i opcja znajdująca się druga od góry, czyli Vision, wyłączamy. Dostajemy ostrzeżenie o tym, że wyłączamy wszystkie, y, czujniki od lądowania i teraz zobaczcie, y, podejdźmy bliżej i teraz chcąc wylądować, może nie będę lądował, ale możecie teraz zejść dronem naprawdę, naprawdę nisko, dzięki czemu możecie uzyskać naprawdę, y, ci-, ciekawe ujęcia, jeśli, jeśli tego są wymagane. Natomiast, y, tak jak wspomniałem, może to rodzić sporo problemów, tak więc, y, uważajcie, jeśli będziecie z tego korzystać. Starajcie się z tego korzystać jedynie w sytuacjach, y, w sytuacjach kryzysowych, w takich, w których, y, nie ma innej możliwości złapania naszego drona. Widzicie? Wyłączył się. Dzięki czemu bezpiecznie do, do mnie wrócił. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że film przypadł Wam do gustu. Jeśli macie jakieś pytania, no czy oczywiście sekcja komentarzy zostawiam dla Was. Jestem również ciekaw Waszej opinii na temat tego, jak D J I wspiera swojego drona, czy, y, aktualizacje, które dostaje, są dla Was ok, czy może spodziewacie się czegoś więcej. Z miłą chęcią poczytam to, jeśli zostawicie Waszą uwagę w komentarzach. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnych materiałach. Trzymajcie się, hej!